Kieruj się prosto na szczyt z magazynem Na Szczycie. Tak sobie myślę po tym wszystkim i po tej rozmowie, e, która była jedną w ogóle z przyjemniejszych rozmów, jakie przeprowadziłem w życiu. Chyba najfajniejszy panel, jaki prowadziłem. Mówię to zupełnie szczerze, bo to zawsze miło porozmawiać z osobami z pasją, <laughs> a każda z moich rozmówczyń ma w sobie pasję i niesamowitą energię, e, którą można odbierać, jak się ustawimy na odbiór. E, I tak myślę po dzisiejszym spotkaniu, że te góry to tak naprawdę symbol, bo każdy z nas powinien znaleźć jakąś taką ścieżkę w życiu, jeżeli potraktujemy życie jako górę, to ile jest możliwych podejść, ile jest możliwych przeciwności, rzeczy, które dzieją się po drodze, a przekaz, który dzisiaj usłyszałem na tej scenie, jest bardzo pozytywny. Nie poddawać się, próbować, jeżeli się nie uda, a przede wszystkim, i to jest chyba najważniejsze, znaleźć swoją ścieżkę i nie bać się, jeżeli po drodze okaże się, że jest gdzieś inaczej, ciekawiej, że intuicja nam mówi skręć w lewo. To byłaby inna rozmowa, nie wiem czy ciekawsza, dlatego że właśnie ta monopłciowość, jeżeli tak to mogę określić, ja tutaj byłem tylko obserwatorem, jednak spowodowała, że usłyszeliśmy całkiem nowe rzeczy. Na przykład o tym, że góra jest przyjacielem, o tym, że w czasie wspinaczki szukamy tego, jak góra nam może pomóc, albo tego, jak, jak ważna jest cierpliwość. To są nowe rzeczy, które usłyszałem. Himalaizm nie jest moim głównym centrum zainteresowań, więc ja w ogóle z otwartymi oczami też te filmy oglądałem, kiedy <laughs> na scenie jednego z uczestników zapytałem, kiedy dziewczyny podchodziły mniej więcej pod takie podejście, a to tak, tak jest normalnie? No, to, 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 to nie jest stromo. Więc to są dla mnie nowe rzeczy. Zobaczyłem dziewczynę, która nie miała przedramienia i wspinała się na skałkach i wchodziła na wysokość, o której normalny człowiek by nie mógł myśleć, więc myślę, że dla tych młodych ludzi także to było niezwykle inspirujące i było, bo widziałem to na twarzach. Ja często pracuję z młodymi ludźmi i widziałem, że oni wychodzą z pewną energią. I słuchaj, jeżeli nawet jedna osoba zmieni swoje życie dzięki temu spotkaniu i trochę zmieni sposób myślenia o tym, że nie zawsze należy słuchać tego, co mówią rodzice, którzy mówią zaplanuj swoje życie tu i zastanów się, gdzie będziesz za dziesięć lat. Jak ja, jak ja słyszę, to, to, to jest takie bardzo korporacyjne. Zastanów się, gdzie będziesz za dziesięć lat. Nie wiem, mogę mieć ogólny cel, ale nie poświęcę wszystkiego, wszystkich fajnych rzeczy, które ma się w życiu, żeby ten cel osiągnąć. Więc jeżeli zmienimy sposób myślenia chociażby jednej osoby, to już będzie duży sukces.